W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy. I za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za masonów, Żydów i polecanych Tobie. To modlitwa świętego ojca Maksymiliana Kolbe, proponowana członkom Rycerstwa Niepokalanego, aby codziennie odmawiali to wezwanie. Jest ona bardzo aktualna w czasie, w którym żyjemy, z wielu powodów. Kontynuujmy nasze, nasze przygotowanie w okresie, w jakim jesteśmy, wypełnienia się tajemnic fatimskich i tego, co powiedziała Matka Boża. I teraz tak, przeczytam Ci najpierw wypowiedź siostry Łucji z Fatimy do księdza Fuentesa z dwudziestego szóstego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku. Ona, Najświętsza Maria Panna, powiedziała mi, że szatan chce stoczyć decydującą walkę z Panienką, a decydująca walka jest ostateczną walką, w której jedna strona będzie zwycięska, a druga dozna klęski. A teraz musimy wybrać stronę. Albo jesteśmy za Bogiem, albo za szatanem. Nie ma żadnej innej możliwości. Koniec cytatu. Cytat pochodzi z książki Ostatnia bitwa szatana ojca Paula Kramera ze strony ósmej. Eee, możliwość ściągnięcia tej książki, przetłumaczenia jej sobie, ona też jest do, e, przetłumaczenia jej sobie na język, to jest możliwość darmowego ściągnięcia, przetłumaczenia w Google, możesz sobie przetłumaczyć tą książkę. Ale jest to bardzo ważna wypowiedź. Albo jesteśmy za Bogiem, albo za szatanem. Nie ma innej możliwości. Decydująca walka. Ostatnia walka. Jedna strona będzie zwycięska, druga dozna klęski. No właśnie, i teraz po jakiej stronie jesteśmy? Dzisiaj. I co możemy zrobić? Co możemy zrobić dla Jezusa i dla prawdy, dla Ewangelii, która jest Słowem Bożym, dla Słowa Bożego, które mamy czytać. Znać Słowo Boże to znać Boga, to rozmawiać z Nim. Przeczytam Ci dalszy fragment i będę czytać i zatrzymywać się. Jest on bardzo ważny, wiąże się z tym, co nagrałam wczoraj i jak to możemy rozważać. Posłuchaj. Z przykładów w historii Kościoła dowiadujemy się, że wszystko proponowane nam do uwierzenia musi być osądzone przez tę definicję. Tutaj dodam, tu chodzi o dogmaty. Dogmaty stwierdzone nieomylnością. A zatem, jeśli kardynał, biskup, osoba świecka, a nawet papież naucza jakichś nowinek sprzecznych z każdą definicją wiary, Możemy wiedzieć, że ta nauka jest błędna i że musimy ją odrzucić dla zbawienia naszych nieśmiertelnych dusz. Odrzucić. Co by oznaczało odrzucić? To znaczy nie uwierzyć, nie popierać, stawić opór. Tak mniej więcej wygląda opór, jaki każdy może zrobić na swoim poziomie. Czytam dalej. Tak nawet papieże może, tak nawet papież może popełniać błędy, a tak jest, jeśli wyrażona opinia jest sprzeczna z uroczystą i nieomylną definicją Kościoła katolickiego. Błędy, w tym wypadku, jeśli chodzi o dogmat wiary, tutaj dodam, to są herezje. To są herezje. Herezję głosi heretyk. Osoba, która sama siebie wyklucza z Kościoła. A dlaczego wyklucza? Bo jest sprzeczna z dogmatem wiary. Sprzeczna jest z Ewangelią. Sprzeczna jest z tradycją Kościoła, czyli z tym, co Kościół głosi w swej nieomylności. Potwierdzonej nieomylności. To jest specjalny rodzaj głoszenia, do tego jeszcze dojdziemy. Ale na razie to jest taki, taki, taki wstęp. I oczywiście, jeśli nawet papież może popełnić błąd w nauczaniu pewnych nowinek, to z pewnością kardynałowie, biskupi, księża mogą popełnić błędy w nauczaniach i opiniach. Błędy, jeszcze raz. Błędy to są te, jeśli wiążą się z definicją wiary, z dogmatem, to będą to herezje. Czytam dalej. I dlatego, kiedy Matka Boża mówi o dogmacie wiary, wskazuje nam niebezpieczeństwo. Matka Boża w trzeciej Fatimie, w trzeciej tajemnicy fatimskiej mówi, że w Portugalii dogmat wiary zostanie zachowany i, te, i tak dalej. To jest część zakryta tajemnicy. Z innych wypowiedzi wiemy, czego ona dotyczy. Dotyczy apostazji. Apostazji na najwyższych szczeblach Kościoła, która, uwaga, będzie walczyła z, właśnie z dogmatami. Zwróć ten cytat, który przytoczyłam siostry Łucji. Dlatego, kiedy Matka Boża mówi o dogmacie wiary, wskazuje nam niebezpieczeństwo wobec wiary i wobec życia chrześcijanina i dlatego życia świata. Przypominając twierdzenie kardynała Ratzingera, pojawi się ono, kiedy uroczyste definicje dogmatyczne o wierze katolickiej są sprzeczne lub podważane. Bo to te definicje są fundamentem wiary katolickiej, a więc podstawą naszego zbawienia, zgodnie z homilią papieża w Fatimie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. I teraz uważaj, czytam dalej. Na zarzut, że sami księża albo świeccy nie mogą nie zgadzać się z duchownymi wysokiego szczebla, Czy nawet w przypadku nadzwyczajnej sprawy przykłady, które pokazaliśmy powyżej z papieżem, należy pamiętać i odpowiedzieć. To dlatego Kościół ma nieomylne definicje. Porównując każde nauczanie z uroczystymi i nieomylnymi definicjami, można rozpoznać, czy nauka jest prawdziwa, czy fałszywa. Nie przez stanowisko zajmowane przez Kościoła wśród duchowieństwa. I teraz uważaj, jak nauczał święty Paweł. Ale gdybyśmy nawet my lub anioł z nieba głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. List do Galatów, rozdział pierwszy, wers ósmy. I teraz uważaj to zdanie. Wierni mają uważać nawet apostoła za przeklętego, odciętego od Kościoła, zasługującego na ogień piekielny, jeśli przeciwstawia się nieomylnej nauce Kościoła. Dlatego Kościół ma nieomylne definicje, dogmat wiary. A ostateczna walka będzie właśnie o dogmat wiary. Ona już jest. Przeczytam Ci dalej przykład, który jest przytoczony, bo on jest dobry. Wybornym tego przykładem jest sprawa prawnika o imieniu Euzebiusz, który wykazał, że Nestoriusz, wysokiej, wysokiego szczebla arcybiskup w Konstantynopolu, najwyższy rangą dostojnik po papieżu, nie miał racji, kiedy negował to, że Maryja jest matką Boga. Ten, Eus- ten Nestoriusz negował, że Maryja jest matką Boga. Wówczas ten prawnik, Euzebiusz, podniósł się w swojej ławie podczas mszy w Boże Narodzenie. Wyobraźmy sobie tę sytuację. I skrytykował Nestoriusza za głoszenie herezji. Co to była za herezja? Herezja, że Maryja nie jest matką Boga. Ale wszyscy wysocy księża i biskupi milczeli wobec herezji Nestoriusza. Dlatego świecka osoba miała rację, a pozostali byli w błędzie. Dlaczego? Bo Maryja jest matką Boga. Kościół to ogłosił w sposób uroczysty. To jest dogmat wiary. Dlatego świecka osoba miała rację, a pozostali byli w błędzie. Czytam dalej. W celu wysłuchania tej sprawy zwołano sobór w Efezie i uroczyście oraz nieomylnie określono, że Maryja jest matką Boga. Musiano to aż tak zdefiniować, żeby nie był, nikt nigdy już nie miał wątpliwości. Ale uwaga.
Tutaj dodaję, że zdarzają się kazania, zdarzają się wypowiedzi hierarchów najwyższych, którzy tak mówią, że widać, że negują. Negują ten fakt. Czytam dalej. A ponieważ Nestoriusz nie chciał się wycofać, ten najwyższej rangi dostojnik po papieżu, został zwolniony i ogłoszony heretykiem. Nestoriusz został ekskomunikowany. Tutaj dodam przez kogo? Dzięki działaniu osoby świeckiej. I teraz to zdanie, to zdanie jest bardzo mocne. Posłuchaj. Podsumowując, prawda to nie sprawa liczby czy szczebla. Czyli prawda to nie jest, że iluś ludzi popiera tą prawdę i to wtedy będzie prawda. Albo prawda to nie jest prawda, kiedy ktoś stoi wyżej na szczeblu hierarchii kościelnej. Nie. Prawda to sprawa tego, co Chrystus i Pan Bóg ujawnili w Piśmie Świętym i tradycji, co zostało uroczyście zdefiniowane przez Kościół katolicki i czego Kościół katolicki zawsze uczył. Zawsze. Nie od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego. Jeszcze raz. Prawda to nie sprawa liczby, czyli ile ludzi jest za, za to, co ktoś głosi, ilu to popiera, w ilu krajach, w ilu episkopatach, czy szczeblach, czy popiera to papież, czy popierają to biskupi, kardynałowie, ba, a lud wie inaczej. Prawda to sprawa tego, co Chrystus i Pan Bóg ujawnili w Piśmie Świętym i tradycji, co zostało uroczyście zdefiniowane przez Kościół katolicki i czego Kościół katolicki zawsze uczył, zawsze, a nie od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego. Więc jeśli ktoś neguje słowa z Pisma Świętego, wprost neguje, to jest to bardzo prosta herezja. Od razu, oczywista. Módlmy się, abyśmy stawili czoło mężnie pod opieką świętego Michała Archanioła w walce ze złem, w walce o prawdę.
O prawdę, którą głosił Chrystus. I Pan Bóg ujawnił w Piśmie Świętym i w tradycji. Prawdę w walce, o której mówiła święta nasza Matka Boża w Fatimie, ale mówiła do siostry Łucji, że przyjdzie nam stoczyć decydującą walkę. Ostatnią, ale będzie ona zwycięska, jeśli będziemy stać po stronie prawdy. Tą walkę już teraz toczymy, tylko że ona narasta. O Maryjo bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za masonów, Żydów i poleconych Tobie. Amen. Pod filmem umieszczę link do pobrania do tej książki na stronie Fatima kropka org. Jeśli nie wiesz, jak go przetłumaczyć, napisz. Jeśli nie poświęciłeś się Niepokalanej, zrób to według metody trzynastodniowej świętego Maksymiliana Kolbe. Również umieszczę link do Milicji Niepokalanej. Możesz pobrać książkę w P D F-ie w języku polskim i, i sam podjąć ten wysiłek, tą radość, aby się poświęcić Matce Bożej Niepokalanej według tej metody Maksymiliana Kolbego. Króluj nam Chryste zawsze i wszędzie. Jezu, ufam Tobie, Maryjo, zawierzam się Tobie.